Dzień dobry Państwu, tu arcymistrz Marcin Tazbir. Lotto Indywidualne Mistrzostwa Polski w szachach na rok dwa tysiące dziewiętnasty. E, za nami siódma runda, znów bardzo emocjonująca, znów obfitująca w wyniki rezultatywne. E, Mateusz Bartel wygrał z Szymonem Gumularzem. E, tę partię będę dla Państwa dzisiaj komentował. Oraz Bartłomiej Heberla przebudził się po długim niedźwiedzim, tygrysim śnie i wygrał z Danielem Sadzikowskim. W pozostałych partiach padły remisy, mianowicie Bartosz Soćko zremisował z Kacprem Piorunem, Igor Janik zremisował z Grzegorzem Gajewskim, mimo że prawdopodobnie miał wygraną pozycję, i Jacek Tomczak remisuje z Kamilem Dragunem. Także jeśli chodzi o tabelę, to prowadzi dalej Kamil Dragun, ma pięć punktów z siedmiu partii, na drugim miejscu Kacper Piorun cztery i pół punktu i na trzecim ex aequo Mateusz Bartel i Bartosz Soćko punktów cztery. Także przejdźmy do partii. Mateusz wybrał E cztery i nie jest duży, dużym zaskoczeniem, że Szymon Gumularz wybiera obronę Caro-Kann E cztery C sześć, D cztery D pięć, E pięć. Oczywiście tutaj białe mają multum możliwości, E bije D pięć, skoczek C trzy, skoczek D dwa. To zależy, co kto lubi. Tutaj oczywiście też można próbować grać takie jakieś boki typu F trzy. Natomiast E pięć oczywiście jest najbardziej pryncypialne. Goniec F pięć, czarne również mogą grać ewentualnie ruch C pięć. Natomiast goniec F pięć w partii nastąpiło, skoczek F trzy, E sześć. Czarne planują zagrać C pięć i grać jakby obronę francuską, ale bez tego francuskiego gońca, który właśnie wyszedł na F pięć, dlatego tracą tempo. Nastąpiło C trzy, C pięć. Normalnym ruchem jest w tej pozycji skoczek D siedem i po goniec E dwa skoczek E siedem z następnym H sześć. Zupełnie inne plany. Czarne też będą chciały zagrać C pięć, skoczek C sześć, ale to zupełnie inna para kaloszy. E, tutaj nastąpiło C pięć od razu. Mateusz nie był zaskoczony, zagrał hetman B trzy. E, moim zdaniem lepsze jest goniec E dwa, by po skoczek C sześć dopiero zagrać hetman B trzy i po hetman B sześć bicie, bicie, skoczek A trzy i po jakimś ruchu król D siedem, skoczek B pięć. Myślę, że tutaj białe mają lekką przewagę. Natomiast w partii nastąpiło hetman B trzy, hetman B sześć. Prawdopodobnie lepsze było hetman C siedem i teraz po goniec E trzy, skoczek D siedem. Natomiast w partii było hetman B sześć, skoczek A trzy i po skoczku C sześć dopiero teraz Mateusz zamyślił się na dłużej, zagrał ruch D C. Moim zdaniem niepotrzebnie, dlatego że pozwala wyprowadzić od razu gońca. Myślę, że hetman B sześć, A B i goniec E dwa było lepsze. Natomiast po D C goniec bije C pięć. Myślę, że czarne naprawdę już nie mają problemów, wręcz przeciwnie. Myślę, że mogą przejąć one inicjatywę. Tutaj grozi bicie na F dwa, więc jedynym ruchem jest hetman bije B sześć, goniec bije B sześć, skoczek B pięć, goniec G cztery i A cztery.
E, lepsze chyba jest goniec E trzy, chociaż tutaj trzeba doliczyć się, że po biciu, biciu król D siedem, tutaj groził oczywiście szach na C siedem e, i skoczek B na D cztery, skoczek G siedem, goniec B pięć, skoczek G sześć. E, czarne z uwagi na strukturę pionkową stoją troszeczkę lepiej. Te dwa pionki na pewno nie są siłą białych. Natomiast w partii nastąpiło A cztery, król D siedem i myślę, że czarne mają już sporą przewagę, e, którą całkiem dobrze prowadzi Szymon Gumularz. Skoczek D sześć, goniec F trzy, G F, skoczek bije E pięć. Wisi tutaj skoczek na D sześć. Oczywiście tutaj nie można było po goniec F trzy wtrącać skoczek F siedem z uwagi na proste goniec H pięć i po skoczek H osiem, skoczek G siedem, skoczek białych nie wychodzi. Także tutaj dlatego G F, skoczek bije E pięć, skoczek bije B siedem i mimo że białe mają parę gońców, to jednak struktura pionkowa i problem z tym skoczkiem dają białym przewagę. A pięć, B cztery jedyny ruch, żeby tego skoczka nie stracić. A B, C B, skoczek bije F trzy, szach król D jeden, skoczek F sześć. Czarne jak na razie grają zupełnie poprawnie. Wieża A trzy, skoczek E pięć, goniec B pięć, szach król C siedem. Tutaj oczywiście można też było grać król E siedem, by tego króla mieć w bezpiecznej pozycji bocznej ustalonej, a po królu C siedem nastąpiło skoczek A pięć, skoczek E cztery, goniec F cztery, F sześć i czarne stoją naprawdę bardzo ładnie. Te pionki A B nie idą, te pionki w centrum mogą być bardzo, bardzo groźne. Następ-, nastąpiło król E dwa, goniec bije A pięć, B A i pierwszy bardzo poważny błąd, wieża bije A pięć, należało grać król D sześć, by po F trzy zagrać skoczek C pięć. Ten pionek na A pięć za długo nie pożyje i czarne mogły tutaj stanąć dużo lepiej. Natomiast nastąpiło wieża A pięć, wieża C jeden, szach i pierwszy taki już naprawdę poważny błąd, król B siedem. Należało iść w drugą stronę i pogodzić się z tym, że po wieża C sześć, król E siedem, no tę przewagę straciliśmy. Natomiast po królu B siedem następuje wieża B trzy i już widzimy, że będą problemiki z królem. No i następuje przegrywający wręcz koń D sześć. Należało jeszcze grać król A osiem, by po biciu, biciu wieża C siedem e, bronić się przed matem, przepraszam, bronić się przed matem e, ruchem król B osiem, ale widać, że to białe już tutaj e, przejmują pałeczkę, jeśli chodzi o przewagę. Natomiast po skoczek D sześć nastąpiło goniec D siedem szach, król A osiem, goniec B E pięć, F B E pięć i wieża C siedem i w obliczu wielkich strat materialnych czarne uznały się za pokonane, król stoi w macie, grozi goniec C sześć i tutaj białe wygrywają, także partia pełna błędów, ale bardzo żywa, bardzo ciekawa.
pokazująca to, że ci zawodnicy są już naprawdę zmęczeni, a jeszcze dwie rundy przed nimi. Zobaczymy, co będzie się działo właśnie w tej decydujące rundy. Jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Chciałbym podkreślić, że wreszcie wygrał swoją partię Bartłomiej Heberla. Na razie zgromadził półtora punktu. To jest właśnie tak, że w turnieju kołowym bardzo trudno gra się z takim zawodnikiem, który ma tak słaby wynik, mimo bardzo dużej klasy gry, ma tak słaby wynik, dlatego że no, ta sprężyna kiedyś puści. Zależy wszystko od współczynnika naprężenia, natomiast współczynnika sprężystości, natomiast po prostu kiedyś musi puścić to i trafiło na Daniela Sadzikowskiego. Także turniej bardzo ciekawy, nic jeszcze w sumie nie wiadomo, nie wiadomo, kto zdobędzie medale w tym turnieju. Lotto Indywidualne Mistrzostwa Polski w szachach na rok dwa tysiące dziewiętnasty po rundzie siódmej niewiele wiemy. Zapraszam do oglądania na platformie Twitch em, transmisji prowadzonej przez Kacpra Poloka. Zapraszam również do e, uczestnictwa, uczestnicz-, uczestnictwa w Lidze Typerów. I z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania kolejnych moich analiz.